Hej! Jest to pierwszy wykład z serii Spirytyzm. Dzisiaj będziemy mówić o powstaniu spirytyzmu. Cofnijmy się do osiemnastego wieku. Właśnie wtedy ludzie zaczęli obserwować dziwne zjawiska, których nie mogli wytłumaczyć. Przedmioty zaczęły się ruszać, słychać było różne dziwne dźwięki, stoliki pukały. Wielu naukowców zaczęło badać to zjawisko. Jednym z takich badaczy był Allan Kardec. To on zapoczątkował spirytyzm. Ludzie organizowali seanse, na których stoliki odpowiadały na różne pytania dotyczące życia. Jednak później okazało się, że nie rozmawiali oni ze stołami, lecz z czymś inteligentnym jak oni, a nawet więcej. Jak później dowiedziano się, były to duchy. Powiem teraz o historii sióstr Fox. Wprowadziły się one do domu, w którym pojawiały się dziwne zjawiska takie, jakie były opisane wcześniej. Pewnej nocy nawiązały one z duchem kontakt, one pytały, a on odpowiadał stukaniem. Wszystkie trzy zostały sławnymi mediami, jednak później wpadły w alkoholizm. Do spirytyzmu wróciła tylko jedna siostra i tak skończyła się ta cała historia. Przejdźmy jeszcze do Allana Kardeca. Z pomocą mediów zadał duchom około tysiąc pytań i uzyskał na nie odpowiedzi. Napisał on różne książki, między innymi Księga Duchów, Księga Mediów, Spirytyzm w najprostszym ujęciu, Niebo i Piekło. Ludzie, którzy je czytali, zmienili swoje wyobrażanie swego końca. O spirytyzmie pisał później Leon Denis, który napisał na przykład Życie po śmierci. Do dziś na świecie są media, które wywołują duchy, są również szkoły. Definicja spirytyzmu brzmi: spirytyzm jest to doktryna stworzona w osiemnastym wieku przez Allana Kardeca, głosi, iż każdy posiada w sobie duszę, inteligencję, a po śmierci ona odłącza się od ciała, a następnie dochodzi do wcieleń, reinkarnacji. I tak kończy się opowieść o spirytyzmie. Na następnym wykładzie będziemy mówili o oddziaływaniu duchów na materię.